Korea Północna oficjalnie potwierdza udział swoich wojsk w wojnie. Światowe media obiegła dziś szokująca informacja. Korea Północna po raz pierwszy oficjalnie przyznała, że wysłała swoje wojska do Rosji, aby wspierać ją w wojnie przeciwko Ukrainie. To historyczne wydarzenie, które znacząco zmienia układ sił na arenie międzynarodowej. Według południowo-koreańskiej agencji Yonhap, decyzja o wysłaniu północno-koreańskich żołnierzy została podjęta przez Centralną Komisję Wojskową Korei Północnej na wyraźne polecenie Kim Jong-una. Źródła informują, że żołnierze trafili na front już kilka miesięcy temu i zostali rozmieszczeni głównie w regionie Kurska, niedaleko granicy z Jeszcze kilka miesięcy temu ukraiński wywiad informował, że liczba północno-koreańskich wojsk walczących po stronie Rosji może przekraczać 10. W tamtym czasie władze Korei Północnej stanowczo zaprzeczały, twierdząc, że są to bezpodstawne plotki. Teraz jednak zarówno Pjongjang, jak i Kreml oficjalnie potwierdziły te doniesienia. Podpisanie historycznego traktatu między Rosją a Koreą Północną. Kluczem do zrozumienia tej decyzji jest czerwcowa wizyta Władimira Putina w Korei Północnej. Była to pierwsza podróż rosyjskiego przywódcy do tego kraju od 24 lat. W Pjongjangu Putin spotkał się z Kim Jong-unem, a efektem rozmów było podpisanie traktatu o wszechstronnym partnerstwie strategicznym. Traktat ten zawiera klauzulę o wzajemnej obronie. W przypadku zewnętrznej agresji obie strony zobowiązują się do udzielenia sobie pomocy, w tym militarnej. To właśnie na podstawie tego porozumienia Kim Jong-un zdecydował o wysłaniu północno-koreańskich wojsk na front rosyjsko-ukraiński. W trakcie rozmów Putin podkreślił, że Rosja jest otwarta na rozwijanie współpracy wojskowo-technicznej z Koreą Północną. Rosyjskie media informowały, że kwestie dotyczące bezpieczeństwa, polityki zagranicznej i współpracy wojskowej zajęły znaczną część pogłębiające się partnerstwo Moskwy i Pjongjang. Od czasu rozpoczęcia przez Rosję pełnoskalowej inwazji na Ukrainę w 2022 roku relacje między Moskwą a Pjongjangiem znacząco się. W obliczu surowych sankcji Zachodu Rosja została zmuszona do poszukiwania nowych partnerów handlowych i politycznych. Korea Północna, od lat izolowana na arenie międzynarodowej, okazała się dla Kremla cennym sojusznikiem. W ostatnich 2 latach pojawiało się wiele doniesień o przekazywaniu przez Pjongjang broni. Według informacji wywiadowczych, Korea Północna miała dostarczać Moskwie amunicję artyleryjską, pociski rakietowe, a nawet broń strzelecką. Stany Zjednoczone i Korea Południowa wielokrotnie oskarżały oba państwa o łamanie sankcji ONZ. Rosja i Korea Północna konsekwentnie odrzucały te oskarżenia. Dzisiejsze potwierdzenie obecności północno-koreańskich żołnierzy na rosyjskim froncie zmienia jednak układ narracji.
Po raz pierwszy od lat Pjongjang otwarcie angażuje się militarnie w konflikt poza własnymi granicami, co może mieć poważne konsekwencje zarówno regionalne, jak i globalne. Konsekwencje dla sytuacji międzynarodowej. Zaangażowanie Korei Północnej w wojnę w Ukrainie oznacza ryzyko dalszej destabilizacji regionu Azji Wschodniej oraz zaostrzenia konfliktu między Wschodem a Można spodziewać się zwiększenia presji międzynarodowej na Pjongjang oraz wprowadzenia nowych sankcji, nie tylko ze strony Stanów Zjednoczonych, ale także Japonii, Unii Europejskiej i innych sojuszów. Warto również zwrócić uwagę na potencjalne skutki dla Chin. Choć Pekin od dawna utrzymuje bliskie, choć ostrożne, relacje z Koreą Północną, otwarte wsparcie militarne Pjongjangu dla Rosji może zmusić Chiny do zajęcia bardziej jednoznacznego stanowiska, co dodatkowo skomplikuje sytuację. Jakie są możliwe scenariusze? Eksperci wskazują na kilka możliwych kierunków rozwoju wydarzeń. Jednym z nich jest jeszcze ściślejsze zacieśnienie współpracy wojskowej między Rosją a Koreą Północną, obejmujące nie tylko dostawy broni, ale także wspólne szkolenia, ćwiczenia wojskowe czy współpracę w zakresie technologii. Innym scenariuszem jest wzrost napięć na Półwyspie Koreańskim. Korea Południowa, zaniepokojona działaniami Pjongjangu, może zdecydować się na zwiększenie wydatków na obronność i bliższą współpracę z USA i Japonią, co z kolei może wywołać nową spiralę wyścigu zbrojeń. Na poziomie globalnym udział Korei Północnej w wojnie w Ukrainie to wyraźny sygnał, że konflikt ten ma już charakter wykraczający poza Europę i że zaangażowane są w niego państwa, które do tej pory pozostawały. I oficjalne potwierdzenie obecności północno-koreańskich wojsk na froncie wojny w Ukrainie to moment pokazuje, jak głęboko zmieniają się globalne sojusze i jak dynamiczna jest obecna sytuacja geopolityczna. Co przyniosą kolejne miesiące? Czy świat będzie świadkiem dalszej eskalacji konfliktu? Jedno jest pewne, układ sił zmienia się na